Witajcie, nazywam się Kamil Umiński, jestem trenerem brazylijskiego jiu-jitsu oraz walki w parterze w klubie S4 Fight Club. Bardzo serdecznie wszystkich zachęcam do trenowania tego sportu. U nas w klubie trenuje bardzo wielu zawodowców, jak i amatorów. Mam przyjemność pracować z zawodnikami organizacji UFC. Przewijają się też bardzo znane postacie KSW. Także brazylijskie jiu-jitsu jest wspaniałą formą rekreacji, zapewnia też możliwość rywalizacji na każdym poziomie. Sam też mam przyjemność rywalizować. Nieskromnie powiem, że jestem czterokrotnym mistrzem Europy najbardziej prestiżowej organizacji grapplingowej ADCC. Przede wszystkim brazylijskie jiu-jitsu zapewnia nam ciągły rozwój, gdyż jest to naturalna forma ruchu. Można rywalizować na każdym poziomie zaawansowania oraz na każdym poziomie wiekowym, dlatego nigdy nie kończy się możliwość rozwoju w tym sporcie. Dziś wraz z moim doskonałym kolegą, wicemistrzem świata w zapasach Tomaszem Janiszewskim pokażemy Wam kilka typowo technicznych elementów z brazylijskiego jiu-jitsu, które można zastosować w walce MMA, w walce na chwyty oraz także w samoobronie. Zademonstrujemy typową akcję, która znana jest w brazylijskim jiu-jitsu, jak i w MMA. Przewrócenie, wejście do pozycji tak zwanego dosiadu oraz dźwignia prosta na łokieć, inaczej nazywana balachą.
Jak w każdej walce, zarówno w brazylijskim jiu-jitsu czy w MMA, bardzo często będę dążył do sprowadzenia mojego przeciwnika do parteru. Bardzo prostym sposobem jest tak zwane zapaśnicze wejście w nogi. Jest ono uczone na początku treningu brazylijskiego jiu-jitsu, gdyż jest w miarę proste. Dlatego najważniejszą rzeczą, ja będę schodził na nogach nisko, więc zależy mi na tym, żeby obniżyć mój środek ciężkości, żeby trafić go i wyrzucić go z tak zwanego balansu. Więc schodzę sobie nisko, najważniejsze, muszę przebić się przez jego ręce. Raz, dwa. Zastawiam mu nogę, przewracam. Dochodzę do kontroli pozycji. W brazylijskim jiu-jitsu, jak i w MMA, bardzo ważna jest kontrola pozycji, czyli jeśli kontroluję mojego przeciwnika, wtedy mogę zadawać uderzenia, mogę próbować go poddawać. Z tej pozycji, w jakiej się teraz znajduję, tak zwanej pozycji bocznej, przechodzę sobie do dosiadu, gdzie szukam sobie stabilizacji. W MMA mogę zadawać uderzenia, ale jako że jestem zawodnikiem brazylijskiego jiu-jitsu, ja będę próbował mojego kolegę poddawać. Więc chcę złożyć mu tak zwaną blokadę bądź dźwignię na rękę. W ten sposób podciągam jego rękę i staram się jak najciaśniej związać jego ciało. Nawet gdy on się będzie wierzgał, ja staram się blokować tak górę jego pleców, żeby był nieruchomo tutaj dla mnie. I wtedy, w tym momencie, mogę sobie przechodzić do dźwigni prostej na staw łokciowy. Hop. Tu. Ściągając nogi mocno pod siebie, kolana. Zakładam mu blokadę, która jest dźwignią. Najważniejsze, tu jest, mamy podporę, tu mamy podporę, następuje przeprost dźwigni. Wszystko zademonstrujemy jeszcze raz w normalnym tempie. Jeśli technikę, którą przed chwilą pokazałem, chciałbym zastosować bardziej widowiskowo, mogę to założyć w tak zwanym powietrzu. Nie proponuję <laughs> tej techniki robić na ulicy, gdyż bardzo łatwo uderzyć się plecami o ziemię, ale bardzo może być widowiskowa. Też jest często skuteczna w walce sportowej.
Także po przewróceniu zademonstrujemy teraz dźwignię prostą na staw skokowy. Bardzo skuteczna technika, w której nie musimy przebijać się przez nogi przeciwnika. W tej technice najważniejsze jest to, aby dźwignia zadziałała na staw skokowy. Więc jeśli w dźwigni prostej na ramię podpór mieliśmy zaraz przy łokciu, tu musimy mieć podpór zaraz na ścięgnie Achillesa. Tu będę rozpychał stopę swoją pachą, a tutaj od dołu blokował piętę swoją ręką. W ten sposób powstanie nam dźwignia na staw skokowy, która anatomicznie wyprostowuje nam staw. W tym momencie robi się blokada. Też, jak we wszystkich elementach brazylijskiego jiu-jitsu czy MMA, najważniejsza jest kontrola. Ja dochodzę w tej pozycji, mogę kontrolować mojego przeciwnika i stabilizować go. Teraz stąd atakuję stabilnie jego stopę. Hop, kontrola kolanami jego kolana i atak biodrami na stopę. I teraz zademonstrujemy jeszcze dźwignię prostą na staw skokowy poprzez bardzo ekwilibrystyczne wkręcenie się po plecach do nóg mojego przeciwnika. Przechodząc do kontroli kolana, to wpinam nogę do środka, blokuję teraz jego kolano. Ruchem moich bioder skręcam jego kolano na zewnątrz, aby wybić go z równowagi. I tu przechodzę do dźwigni na staw skokowy, czyli przeprost stawu skokowego.
Zapraszamy wszystkich serdecznie do S4 Fight Clubu. Obserwujcie także kanał Propaganda Sportu. Wkrótce na tym kanale pojawi się jeszcze więcej technik, które przybliżą Wam obserwację walk MMA. Zawsze będzie to się Wam bardziej wydawało czytelne, jeśli będziecie oglądali walki organizacji KSW, PLMMA czy UFC. Serdecznie zapraszamy.